Nowy opatrunek sobie zrobiłem, <clears throat> bo po wczoraj no to nic z niego nie zostało.
No nieźle. O! A kurczę, no na następny wezmę jakiś sorcik albo streamerkę, bo zapomniałem.
Spoko.
A ty nocowałeś Gabora, czy jak to było? Ja w sumie poszedłem spać.
Ta, on dalej śpi.
A, okej. <laughs> Rozumiem.
Siemaneczko.
W salonie śpi.
No, oczywiście Flora. Nie masz co robić, to tylko lekcja.
Trzeba mu jakieś budzenie zarządzić.
<laughs>
<laughs>
Jakimś krzykiem z haka czy coś.
Krzyk przekrzykiwany krzykiem.
I będzie chodził z garnkami i uderzał o siebie.
<laughs>
Idealnie.
Pobudka 10.
Czas najwyższy.
Co tam, Tadeusz?
Oj, potem będę musiał jakiegoś energolka walnąć.
Albo iść spać dalej.
Kończę, ale raczej się skończy. No wiecie, pójdę spać dalej.
No, dobry pomysł. Ile to już masz tego streama godzin łącznie?
No, 43.
A.
43.
Czemu się źle czujesz?
No.
Tak, no przecież ja dołączyłem do ekipy Eybiego już jakiś czas temu. Dlatego z nim grywam. To nie jest tak, że ja grałem w SCP i dlatego dołączyłem, tylko w odwrotny ten.
Więc raczej luzik. Muszę zmienić kategorię, bo nie zmieniłem.
Gram w SCP, bo dołączyłem.
A, oczywiście się nie aktualizuje.
Nie, nie, nie. Ja przechodziłem całą tą rekrutację i tak dalej.
No, kurde, nie ta gra.
Okej, ogród radości. Także Eybi, raduj się.
Dobra, zmieniłem.
Piwnica w mainie, bo nie ma jej w szaku.
No.
No tam się raduje tą mapą, no jest bardzo surfsided.
To git. Martwi się, że pilnowała.
Dzwonek.
Dzwonek.
Dzwonek na całą mapę.
No.
To ja bym...
Ktoś ma do stawiania buny, czy nie?
Ja mam, ale ja się ganiam z
Ja mam.
Dwójka raczej.
killerem.
Wiem, widzę cię. Dobra.
Wydaje mi się, że mądrze było zrobić gena na mainie, bo on tam ma mnóstwo ścianek, za których może się skradać.
Na mainie ja biegam z nim właśnie, więc lepiej nie przychodź.
Wiem, ale ogólnie później. Na początku robimy geny, przy których się respiliśmy.
Ja przy szaku robię.
Ja przy mainie. Blisko środka mapy praktycznie, że...
Jak Luna padnie od najwyżej, czego jej oczywiście nie życzymy za szybko.
Ja nie wiem, czy on...
A nie, on jest u mnie.
Właśnie chciałam mówić, że ja nie wiem, czy on jest dalej za mną, czy...
<laughs>
Gdzie wy jesteście, żebym do was nie przybiegł? Chociaż nie, chyba mnie odpuścił.
Przy altance jestem.
No ja też przy altance.
Że niedaleko na altanki. Ja mam połowę gena.
Ale on mnie odpuści. A nie, dobra, jest znowu. Koło mnie.
To zrobimy obok siebie.
Trudno.
No trudno.
Zostawi się gena koło parkingu i tyle.
Okej.
Mam zachrypnięty trochę głos. No przez to, że no nie piłem wody za dużo. Nie ma skoczuchu.
Idzie do pojedynczej osoby, chyba do Mikaeli.
Każdy jest pojedynczą osobą chyba.
Mhm.
I mamy dwie Mikaele.
I który Mikaeli?
Tej najbliżej mnie co była, już się gania.
<laughs> To pije, pije, pije.
Idzie za mną. Kopi mi gena.
Próbuję go zdjąć.
Nie ma nic na szybsze kopanie.
Nie ma to jak sobie wziąć wybawienie. Uwielbiam ten perk.
Oj tak, najlepszy perk existing. O, Spirit Fury, zajebiście.
Dobra. Idę zdjąć. A, dobra.
Spirit Fury Enduring.
To późno.
To zróbmy tam gena obok.
Dobra.
Stawiłbym gdzieś buna w sumie.
Przy szaku jest jeden.
Ja też.
Okej.
Dosłownie jak przy szaku jest gem, to tuż przy nim.
Nie mam, ja zniknąłem. Wraca pod haka, wraca pod haka. Nie się schowałem w szafce i ominął. Pewnie będzie mi pilnował tamtego gena.
Jest tutaj. Nie blokuj! <laughs> No nie.
Przy szaku, że na zewnątrz.
Tak. Przy tamtejszym totemie.
<laughs> Bunt tamten.
Genie. Przy genie, przy genie.
Ale ktoś go zniszczył.
Ja go jeszcze nie zniszczyłem wtedy.
On jest zniszczony.
Killer jest za mną jak coś. Ja robiłam tylko tego buna, co...
Dobra, tu mam...
Jak to się stało? Czy to nie jest ten totem? W sensie no tam kostki leżące na ziemi.
Dobra, wiesz co, ja cię zaprowadzę.
No zaprowadź mnie.
Gdzie jesteś?
Jestem przy tym genie. Dochodzę do tego gena.
Czekaj.
Ma rupta.
Wiesz co, bo znalazłem kolejnego, to ci najwyżej pokażę drugiego. A, faktycznie tu jest zniszczony.
Pamiętajcie, że ma rupta.
Gdzie ty jesteś, Eybi?
Dobra. Jestem przy tym genie, co robiliście.
Aha, przy tamtym, dobra.
A, widzę totem przy tym genie, dobra. Czy ty, Luna, zniszczyłaś totem?
Ja nie dotykałam żadnego totemu poza bunem, tym, który robiłam.
A to możliwe, że to są po prostu wygenerowane przez mapę. Takie leżące kości na ziemi.
To ja sprawdzę, czy ma tego totema, jak tutaj jest na mnie.
Dobra, albo ja zniszczyłem, ja zapomniałem.
Uważaj.
No i tak leci za tobą.
Nie, bo idzie skopać buna.
No już, to już teraz nie. Ha! On jest bardziej pijany ode mnie.
Nie no właśnie, on jest niedopity.
Za mało wypił.
Destru, ściągniesz Lunę?
Na pewno. No ja jestem ranny, jestem obok tego i biega.
A ja przy szaku. Więc ja mam wpis do
To ja też
Idzie za mną cały czas.
drogi.
pomiędzy. Spróbuję się doleczyć, pobiegnę. Może zdążę. Bo na rannego nie ma co, bo on mi wyhaczy tam.
Nie no, spoko, jakby goni mnie. Cały czas.
Przy głównym wejściu do maina jest też kolejny bun w razie czego.
Okej. Aj, no i ta oczywiście paleta nie rzucająca się.
Dobra, zdążyłeś.
Masz, druga szansa.
Dobrze. <laughs> Lecę dalej.
Oj, sorry.
Ła, ale nie kop.
To jest to taki ten wychowawczy.
<laughs> Chyba wstał. O, lampka jest teraz zielona zamiast
No i chuj.
Tak, bo
czerwonej?
Tam dwie.
nową zawieszkę dostajesz.
Wow.
Właśnie ja widziałam wczoraj zieloną, też tak się zastanawiałam. Wait, dlaczego ona jest zielona?
Zielone i czerwone są. Są te i te.
Niesamowite. Udostępnili drugą wersję eventu. <laughs> Nowa zawieszka do zdobycia.
<laughs> Da. Nowa zawartość.
Niesamowite.
Przy szaku jest z pół gema powinno być.
No, 3/4 już prawie.
Dobra, ściągnę Eybiego. Co tak ma wisieć?
No. Fajnie by było zejść.
Jemu też z kolanka dać, widzowie?
Ciekawe.
Nie no, oszczędź go. On dopiero co wstał.
Jest przy nas.
A kurde. Idzie za tobą.
Dobra.
Kończę przy szaku tego gena. Idę w stronę maina.
No ja w mainie właśnie zaczęłam robić.
Też idę do maina.
To idealnie, to w dwójkę zrobimy. A mogę wziąć zieloną... Ta, mogę zieloną i czerwoną lampkę lawową.
Ta, no tak.
Pog.
Zapomniałem, że ma Spirit Fury.
To co jeszcze? Niebieska, różowa, fioletowa i pierdylion innych kolorów. I świetny event.
Dokładnie.
I postać będzie się świeciła jak psu jajca.
Może to jest tęczowy event. <laughs> Poszedł do maina.
Spoko. Może mieć barbę ogólnie.
No ja spróbuję go namieszać śladami. Ale chyba... Ja mam to gdzieś, chyba go tu nie ma.
Mamy połowę.
No biegnę zdjąć.
Dobra. Przyszedł do nas.
Okej.
To będę leczył pod hakiem.
Ty skończyłeś tego gena przy tym?
Tak.
Okej.
Krzakowego.
Dalej chyba za mną idzie. Albo nie? Nie, nie idzie.
Nie, on idzie za mną.
Przydałoby się dokończyć w mainie.
No to
Ile tam?
No właśnie tam biegnę.
zabieram go stamtąd, więc możesz tam wrócić.
No teraz wrócę, tylko się leczę. Hejka.
Okej.
Nie wiem, czy nie wrócił tam też.
Ja tylko przebiegam.
Dobra, do zobaczyska.
Ta wrócił. Czekaj, czekam, wchodził do góry.
To ja robię tego, gdzie
Ojej, ale spanko.
Kampi wejście.
pierwotnie Luna stawiała buna.
Serio?
Kopie drzwi. No, kopie drzwi.
Udało się.
Za tobą.
To za mną idzie, no.
Pamiętaj, że ma Spirit Fury, więc predropuj jak już, bo raczej ma naładowane.
No dobra. To możecie...
Tak już biegnę tego gena.
Jak postawisz buna, to cię wyleczę, Luna. Bo jestem obok.
Nie mają naładowane.
<laughs> Idź kenaru.
Wiesz co, no dobra. Punktów nie dasz.
Nie, bo mnie kopałeś wcześniej.
Zostawił mnie. Zostawił mnie.
<laughs> Okej.
A, on jest u mnie, lul. Nawet nie wiedziałem, kiedy przyszedł.
Zeskoczył ci tam.
Właśnie nie.
No ja widziałem, bo ja mam czujność, zapomniałem sobie podmienić perka. A wczoraj grałem z randomami, dlatego.
Biegnę do Luna.
Dobra, kończymy tego gema.
O kurde, tam to Trigen.
Nie, nie jest taki do końca tridgem. Jeden jest na ulicy, drugi jest w rogu mapy, a trzeci w mainie.
Jak na ulicy? W którym miejscu?
No tak blisko ulicy, przy tym takim dużym drzewie.
No to tam jeden, jeden głębiej, jeden w mainie.
A w mainie nie zrobiliście dalej.
No nie, bo wrócił do mnie.
Dobra, to idę do tego maina.
Ja idę też do maina.
<clears throat>
A ja pokręcę ten drugi.
No, kampi maina. Nie trafił.
No to wy go tam zajmujcie.
Ała, serio.
Na przykład jedna osoba.
Ja dotknąłem gena. Więc on nie regresuje i on idzie go kopnąć. Kopie. Dzwonkuje się.
Dobra, żyję.
Ale kampi tego gena, ja pierdzielę.
Ja robię przy domku na drzewie, jakby co.
Tej Luna.
O, okej.
No stąd wiedziałem, gdzie on jest. Cały czas.
Gdzie domek na drzewie?
A, nieważne, jest u mnie.
Pewnie przy tym jebutnym drzewie ogromnym.
Dobra, dokończcie. Ja idę pod bramę już.
Cyk, adrenalinka.
To co, małe time?
Nawet tam możliwe.
Podziękował. Zostawił mnie, on tam się do was cofnął gdzieś.
Otwieram przeszaku.
Okej. Nie pamiętam, gdzie była druga.
U mnie. No ja biegnę do szaka, bo nigdzie indziej nie ma lutu.
Okej.
Spoko, tu już jest brama otwarta.
O.
Ja mnie zostawił?
No to chodź do nas.
To chodź, no.
No bo wy tu jesteście, tu jest ta szakowa. Okej.
To otwieraj.
Otwieraj.
Dobra. Początku time. A, nie ma! Tak uciekł od razu.
No to. Wiesz co, nie, ten, przycisk
Obraził się.
Czekaj.
nacisnąłem, bo chciałem odsunąć się i tak wyszło, że byliśmy na granicy.
Ja tam spokojnie.
Obraziłeś się po prostu.
Kurde, masz mnie. <laughs>